Siema widzowie, dzisiaj em, nagrywamy odcinek, gdzie kręcimy Skybase'a, którego ma być nie widać.
Ma być cienki.
Tak, ma być bardzo cieniutki. I mamy wygrać tą grę, takie jest założenie. Jak nie wygramy, to nic się nie stanie, bo, bo w sumie nie wiem, co się stanie. Ale dobra widzowie, teraz aktualnie lecimy sobie tutaj oto na tą miejscówkę. Mało osób tutaj z nami leci, jest ok, git majonez.
No.
Buguje mi się, co? Jakiś typ chyba, że to, to nie jest bug?
Mało. Mało.
No mało, no.
Chłopie, jakiś tu pięć teamów leci.
No i?
To i, że się w uszach krąży.
No jeden, chyba że jestem taki głupi, że nie zwracajcie uwagi na to, co tutaj się dzieje, bo jestem na tyle głupi, że nie umiem zabić bota.
Dobry jesteś.
Ej, dobra.
Leży jeden z kibli.
Mam kolejnego bratka, którego nie umiem trafić ewidentnie, bo jestem jakimś totalnym botem, ale dobra, leży. To jest, co mnie odepchnęło?
Ej, nie, nie dobijaj, nie dobijaj. Papi, papi.
Nadzieja, nadzieja.
Tak.
Czekaj, bo tutaj zawsze była ta katana.
To nie ta miejscówka.
Nie no, ja tutaj byłem i była tutaj katana. Serio, nie ta miejscówka, widzowie? Gdzie była katana? Typ jakiś.
Dead jest. Ej, bo my ten, musimy jeszcze macy.
No, wiem, wiem właśnie.
Dobra, widzowie, e, chciałam tylko po, tylko podkreślić, e, kto używa tego sformułowania, e, że robimy konkurs o skina.
No ale... Na skina?
No tak, robimy konkurs o skina. Jedyne, co trzeba zrobić, to wysłać sto pięćdziesiąt dwa bitcoiny na moje konto Bitcoin. Hasło do niego nie ma Nie wiem, bo nie mam, założę. Wtedy wam powiem. No, ale musicie wysłać.
No i to byłoby na tyle o tym. Bardzo mo... No co żeś zrobił? Chłopie mnie wypchnęło, ja chłopie na samej górze byłem. Bo ty się bijesz o szarą broń.
Hej, hej!
Ale chłopie, ty się o szarą broń. Ale ty się o szarą broń bijesz.
Stachu! Pomóż!
No bo ty tutaj jesteś, no to... Jezu, chłopie, dlaczego ty się o szarą...
Dobra, to jest gra.
Dlaczego ty się o szarą broń bijesz, a poza tym tu jest ty.
Dobra, ja mam tam bombę.
Jezu, nie, ten ciutek tu jest. A mam tylko spamerki, nie?
Za pierwszym razem.
No, za pierwszym.
Yy, widzowie, ogólnie to teraz tak na serio jest konkurs kolejny, nikt się tego nie spodziewał.
Jaki znowu ty konkurs robisz?
Tak serio, realny, gdzie możecie wygrać pakiet yy, ten Shoguna X,
Ale ja tego nie stawiam, ty to stawiasz.
ten taki fajny. Yy, I jedyne co musicie zrobić, to napisać w komentar- w komentarzach, że chcecie wybra- y, zdobyć skina i ten najlepszy komentarz, który będzie mieć najwięcej łapków, nie możecie y, ten sobie samemu łapkować komentarzy, y, wygra.
No i to byłoby mniej więcej na tyle z tego konkursa, ale ty stawiasz, nie ja, bo ja jestem spłukany aktualnie.
No, możecie go dostać najszybciej chyba za cztery miesiące. Wtedy będzie... Mm, nie powiem co będzie, być może Wielkanoc będzie, być może nie wiem.
By, a być może wiesz, a, wie, a ja wiem co będzie, wtedy będzie Prima Aprilis X D.
Będzie okazja, że będziecie mogli właśnie wygrać. Te, oddawaj moje auto.
Teraz ja nim jeżdżę.
Poza tym zbieraj maksy.
Poza tym ja idę po dach.
Ile masz maksów?
Ja czekaj, zaraz sprawdzę. Ja mam po trzysta prawie wszystkiego. Prawie czterysta w sumie.
Ja mam e, prawie K tego. Mm, drewna i cegły.
Czekaj, bo ja... Ja idę po duszka.
Ej, właśnie, bo musimy coś jeszcze znaleźć, aby ten fall damage.
No wiem.
I co robimy?
Nie wiem, ja bym poszukał jakiegoś czegoś innego, bo ja duszka chcę wydać... Znaczy, możemy wziąć duszka w sumie. Bierzemy duszka?
E, po pierwsze, to nie jest Duszek, tylko Krzysztof.
Dobra, co Krzysztofa bierzemy?
Po drugie, jak chcesz zrobić, abyśmy przeżyli na ten fall damage?
No po prostu rzucimy tego cośka, tego duszka. Krzysztofa.
Dobra. E, a jak nie trafimy w timing?
Raczej trafimy. Oddaj mi ten dar, to jest mój dar. Oddawaj.
To.
Nie, zabrałeś mi dar, którego się nie da wyrzucić. To był mój dar, człowieku.
A wiesz, co on daje?
Tak wiem, jak trzymasz kilof, to biegasz szybciej. Ale to był mój dar.
Ej, a jak się zabije, to da się?
Nie, nie da się. Nawet jak zdechniesz, to się nie uda.
Jak to się nie da?
Nie da się tego daru stracić.
To po cholerę go dodać.
No jak, jak zostaniesz zrebutowany, to nadal go będziesz miał, tak o, ci powiem. Ja biję Szoguna i tyle. Chodź mi pomóc z Szogunem.
Chłopie, mamy kręcić Skybase, a nie jakiegoś szoguna se będziemy bić. Skybase, challenge!
No ja wiem, ale ja Szoguna przy okazji zabiję.
Ej, a może, może auto weźmiemy?
No możemy tak teoretycznie.
Mam maskę pustki. Mogę się teleportować. Stachu!
Co?
Ale ja mam chłopie Big Braina. Kiedy będziemy już na Max Sky'u, nie?
No, to co?
To słuchaj, ja mam, e, bo ja mam maskę pustki.
No.
O. Jaki mityk? Co to jest?
Strzelba oni dropła. Mityczna.
E, ja sobie ten strzelę tą kulkę i wtedy e, e, będziemy na tym Skybase. Ja dozbieram wtedy maksy, tak około z dwieście.
No, tylko że ja teraz nie mam w ogóle leczenia. Leczenia nie mam. Mam i teraz maców trochę straciłem, nie?
Ja mam dużo kewa. Ja mam sześć minisów i trzy bigi.
Ja mam ogólnie spoko lód, tylko maców.
Ej, masz coś do uratowania się?
Ja mam tego duszka i impulsa.
Aha.
Ale impulsa wyrzucę z...
To lecimy już Skybase.
Ale ja mam mało matca, nie mam nawet fulla, człowieku.
A ile masz?
Ja mam, ja mam wszystkiego po trzysta, tylko drewna mam sto dziewięćdziesiąt jeden.
Aha.
Więc wiesz. Mas... O Boże, to ty jesteś.
Ty, ej, fajne!
Ja się przestraszyłam, że ktoś mi tutaj to rzucił.
Fajne, ja jeszcze z tego tak nie korzystałem. Ja rozbieram tą maskę.
Ale chłopie, bo to, to, możesz, to, to możesz stracić, nie bądź tego tak o, po prostu. I to stracić możesz, wiesz?
Wiem, jest tylko czternaście użyć.
Dobra, chłopie, ja tutaj ogarniam se lód. Jakiś spoko.
Ty Stachu!
Co?
Zobacz sobie to.
Czekaj chwilę. Tylko tutaj jest dużo tego.
Nie rozwalaj tej ściany! Pana to.
Co jest? Patrzcie, widzowie. Banan, banan znowu w akcji. Zaginął gdzieś.
Ogólnie nie w innych mapach, e, w innych miejscówkach też e, są te banany.
Serio?
No, chłopie.
Czekaj, bo ja macy muszę trochę dozbierać jeszcze. Dobra, jeszcze trochę drewienka potrzebuję.
Tak daj sobie tego trzysta drewienka i będzie S P Sigma O P dobra.
Czekaj, bo ja potrzebuję jeszcze cztery, żeby mieć fulla. Dobra, mam fulla wszystkiego.
Dobra. Kto buduje?
Ty możesz, jak chcesz.
Dobra.
Dobra, czekamy aż strefa idzie. Zgłaszam,
Co zgłaszasz?
że mnie skolapsowałeś.
No tego nie można zgłaszać.
Więcej opcji.
Ale za co, za co ty mnie zgłaszasz? Skolapsowałem cię i co? Jest opcja, jest opcja zgłoś za skolapsowanie?
Zagranie po, po stronie przeciwników.
Ty też mnie kolapsowałeś, ty się ogarnij.
Dobra, tam ci, chill rurkę.
To czekaj. Czekaj, w takim razie zgłoś, klopsik, zagranie po stronie przeciwników. No, zgłosiłem, bravissimo. Kur.
Stachu, inaczej musi ten skybase wyglądać, tylko ja nie umiem tych, e, tak, e, wiesz, schodów edytować nie umiem.
Co?
Musisz ty budować, bo ja tak nie umiem schodów edytować.
Czekajcie, widzowie, musimy tutaj trochę ogarnąć.
Ale ma być cienki.
No czekaj, no.
Jak masz te schody, to musisz je tak zedytować.
No ja umiem, człowieku. Ja umiem, człowieku, ja mam automatyczne edytowanie. Chłopie, ja mam w sensie to proste edytowanie, żeby przetestować.
Ej, zejdź, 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 zejdź. No zejdź! Jeszcze!
No dlaczego ty to robisz? To jest marnowanie matca.
Dlatego.
Zmarnowałeś macy. Zmarnowałeś mi dwieście maców.
Jak dwieście, chłopie!
Chłopie, mam trzysta trzydzieści, a drewna a miałem, a miałem pięćset.
Próbuj tylko mnie skolapsować. To nie dostaniesz skina.
No a ty myślisz, że o czym ja myślę? O tym, żeby cię skolapsować? Szybko, bo strefa idzie.
Dobra, tam chill bomberek.
Tam są typy z dwoma medalionami też, nie?
Co?
Tam, tam są gdzieś typy z dwoma medalionami, tam dokładniej, a tu mamy strefę. Bo strefa nas zaraz zje.
U! U! Nie zabiję!
Dobra, buduj się, buduj się od razu. No buduj się, bratku.
Stachu, umiesz budować?
No co? No, coś tam umiem.
To słuchaj, jest plan taki. Zbu- zbuduj taką platformę, nie edytuj tego. Ja zejdę na dół i tu się tepnę.
Dobra.
Ty, ej, nie przemyśleliśmy. Buduj, buduj! Bo jak ja teraz zejdę? O szajs. Ty, bo ja teraz tam się tepnę. To tam walnijmy. Nie ma aktywnych portali. Dobra. Top pięć.
No wiem.
Teraz na pewno medalioniarza. Ile maców? Ile maców?
Mm, zaraz będę miał tylko... Nie, jeszcze mam trochę tego. Wiesz. Dobra, mamy strefę.
Dobra, jesteśmy w strefie.
Czego płaczesz? Dobra, mamy kolejną strefę.
Patrz, czy nie kolapsują. Medale są nad, na, pod nami. Tam są. Tam jest jeden, tam jest drugi. Tam są gdzieś.
Cofa się strefa. To my się też cofajmy.
Dobra. Dobra, schodź z tej platformy.
Nie, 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 nie!
Dobra, mamy top cztery.
O, bo to nie kolapsuj, nie kolapsuj.
Dobra.
Zmarnujemy wtedy tylko matsy.
Nie tańcz emotek, człowieku.
Achievement jest za to, jak zarobię dwadzieścia emotek.
To sobie rób emotki, raz, dwa, trzy, cztery.
Snowman!
Ehm, ile to już trwa? dwadzieścia minut. Dobra, będzie się znowu cofać.
Nic nie strzelaj, nic a nic. Jakby nas nigdy tu nie było.
Dobra. Tam są, tam są.
Weź w razie W itemek do ten. Do schodzenia.
Mam, mam, wszystko mam. Dobra, w sumie nie wiem, po co my kłócamy, ale okej. Dobra, mamy już strefę, ale się cofajmy, cofajmy się. Która to jest strefa? Mamy ósmą strefę. Burza bije teraz po osiem, co jest?
No to nie możemy wejść e, do strefy, bo ja mam tylko pięćdziesiąt H P.
A ja mam tylko jedną apteczkę.
To w krytycznych sytuacjach niesamowite.
Wiem. Miałbym jeszcze bandaże, gdyby wtedy nas strefa nie zjadała powoli.
Masz bandaże?
Nie, miałbym bandaże, ale miałem. W sumie już nie mam. No.
Ja miałem w sumie trzy medy, ale wziąłem za to bigi.
Jak mogłeś wziąć bigi?
Jako ludzko. Ej, fajnie, gdyby oni te, teraz weszli na ten Skybase.
No, no spoko by było, nie?
Oho, budują tak zwaną wieżę.
Nadal się cofamy.
Nie strzelaj.
Wiem, nie strzelam.
Ty nie gadaj, że oni do nas się dobudowują. Nie.
Bratku. Lecimy.
Ej, może grajmy pod strefę.
No my, my będziemy grać pod strefę. Ojeju. Ojeju.
Nie! Kolaps!
Kolapsują?
Kolaps! U, u.
Ajajaj.
Kurde!
Mi się duszek jakby wyłączył. Mi się duszek coś... Nie wiem. Widzieliście to, jak mi się duszek jakby znikąd. Miałem trzy duszki i nagle mi się duszek.
Ej, dobra, to słuchaj, weź e, zrób cięcie chwilowo, bo e, ja jestem chwilę ze dwóch.
Ale chłopie, to jest koniec teraz odcinka. Dobra widzowie, dziękuję za oglądanie. Dziękuję też za dwadzieścia subów. I do zobaczenia.
No, y, będzie też specjal. Y, i no i o tego skina to być może będzie, być może nie będzie, nie wiem.
I to tyle, no. Nie wiadomo.
Ale piszcie.
No to do zobaczenia, widzowie.